Gotowi znowu wskoczyć do świata grozy? Pewnie, że jesteście gotowi, a co ja mam powiedzieć? Wy sobie tylko siedzicie w domku i oglądacie biernie, tak? Ale fajnie, bo Laciu się boi, nie? Bo wyskoczył mu ten Hunter. Ho, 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 ale śmieszne, ale śmieszne. Na pewno jak ja bym grał, to bym się nie bał. Pff, jasne. <sighs> Więc e, decyzją jury złożonego z, z, ze mnie <laughs> e, zdecydowałem, że należy że należy pójść tymi schodami w górę, bo w tej dziurze już byłem. No tak, w tej dziurze już byłem i wtedy wyszedłem stąd. Nie, zaraz. A winda? Winda mogłaby mnie poprowadzić tutaj. A no właśnie. Winda mogłaby mnie poprowadzić tutaj. Ale tu są te drzwi. Dobra. Najpierw pójdę jednak faktycznie e, z tym kluczem na górę i zobaczymy, co tam będzie ciekawego. I czy to był dobry wybór, żeby tam iść najpierw. Z tym, że... Cholera jasna, tam są te dwa zombie. Nie, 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 to pis... <laughs> Pistoletu nie wystarczy. Przy tym teraz pytanie, czy ja koniecznie... Zaraz, zaraz, zaraz. Muszę wejść na drugie piętro. Znaczy mogę sobie przełączyć, nieważne, jestem głupi. Najlepiej by było, gdybym jednak poszedł naokoło. Eee... Nie no, czyli dołem poszedł, tak? Dołem. Tak, tak, tak. Dokładnie tak. Czyli dobrze by było, gdybym jednak zszedł na dół. Bo ja wiem, że mógłbym tutaj się wrąbać w ogień krzyżowy dwóch e, Crimson Headów i w ogóle wszyscy byliby szczęśliwi. Za wyjątkiem mnie, bo ja nie byłbym szczęśliwy z tego powodu, że dwa Crimson Heady chcą mi odgryźć głowę i to generalnie nie byłoby specjalnie fajne. Wolę jednak bezpiecznie, odrobinę drogi nadrobię, spoko, trudno, ale przynajmniej będę... The corpse of your comrade Kenneth, it looks like his throat's been torn out. A nic nie trzyma, żadnej amunicji? Come on. Słabo, Kenneth, słabo. No, w każdym razie wolę się ulokować tutaj i być odrobinę chociaż bardziej...
Kruki. Czy tam wrony, whatever. No dobra, tutaj jest z tego co... O, dwa zioła nawet. That's cool. To to sobie mogę wziąć. To jedno. Może nawet zmieszać od razu z drugim? Czy to jest dobry pomysł? Nie wiem, ale się przekonam. No dobra. To teraz po schodach na górę. I liczę na to, że jakoś albo uda mi się przebiec szybciutko, albo nie wiem co. Okej, spróbujmy przebiec, spróbujmy przebiec. Czy to był dobry pomysł? To był całkiem niezły pomysł, udało mi się przebiec i oni nie zdążyli do mnie dobiec. Więc nie było to takie złe. Okej, jesteśmy na... E, jak to się nazywa? Strychu. To z-, wygląda zupełnie jak strych. Inna sprawa, kto do cholery trzyma na strychu coś takiego, no ale ta posiadłość nie należy do takich normalnych zupełnie. There's no further use for this key. Discard, yes. No dobra. To zobaczmy, co tutaj w takim razie się skrywa, bo ja tego akurat totalnie nie pamiętam. Bo to jest... Czy to jest kolejne zioło? Tak, to jest kolejne zioło. Ej, no dobra, to sobie zmieszam. O, tu jest jeszcze kolejne zioło. To sobie jeszcze bardziej zmieszam. Combine. Albo nie, to jeszcze... The fuck was that? A collection of philosophy books. They're all about the eternal question of life and death. Dobra, weźmy to zioło. W końcu jeszcze mi zostanie, tak, jeszcze mi zostanie jedno, jedno miejsce, także to będzie spoko. Coś tu szumiało. Coś tu ewidentnie szumiało. Za oknem nic nie widzę. Czy to są drzwi jakieś? Nie, to nie są drzwi. Czuję się obserwowany. Ha! Ha! Okej, okej. A, it's a snake! Ah, it's a snake! Oh my god, it's a snake! Fuck! Okej, czyli już pamiętam, co to było. To był snake! Da! Okej, okej. Um, muszę poznać swoje otoczenie. All books have fallen from the shelf. Kto by pomyślał? Kto by pomyślał? Okej, tu, tu, tu mu... Nie, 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 tu jest zbyt ciasno, tu jest zbyt ciasno. Muszę mieć dystans, muszę mieć dystans. Come, come on, come on, come on, come on, come on. Okej, okej. Bezpiecznie, bezpiecznie, bezpiecznie. Nic nie widzę, nic nie widzę. Aaaa. Pistoletem go, pistoletem go, pistoletem go. Nie, nie pistoletem go. To jest głupi pomysł. Dlaczego miałbym go rąbać pistoletem? Przecież on... Aaaa, on jest dużym zwierzęciem. Więc na pewno pistoletem się nie wzruszy. Prawda?
Okej. Krzysztof? Jedziesz go. Nie, za blisko, za blisko, okej. There we go. Okej. No, no, no. Ah! Damn it. Ah, okej, dobrze, że nie poison. Dobrze, że nie poison. Okej. Okej, poczekaj jeszcze chwilę. I teraz dziada. Okej. Okay. Nie, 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 nie rób tego. Czy ja go trafiam? Ja go trafiam. Ja go trafiam. Wow! Ale go jadę. Ale go, fuck! Okej. Przeładuję, przeładuję, przeładuję. Zaraz mi się skończy amunicja do shotguna i tak się to skończy. Ale go pojechałem, dziada. Eee, there we go. Okej, rąbnął w ścianę i się coś wywaliło. Super. Nie było tak źle. E, kilka nabojów do shotguna i... I chłopak leży. Słabo, wężyku, słabo. Ledwie mnie drasnąłeś. I już... Cheers for browsing. <laughs> Ooh, it's a snake. No dobra, zobaczmy, co tam jest tam. To na pewno wypadło coś ważnego. Cóż to jest? Eagle of South Wolf... A no tak. Czyli mam drugi medal. Jon. Written word is dead. Aż dostałem achievementa. No to zobaczmy. Mhm. Wolf Medal. Sorry. Doskonale. No dobra, mamy, mamy w takim razie to zrobione. Nie było tak źle. Um, te drzwi prawdopodobnie w takim razie teraz mogę otworzyć do dno. The knob is broken. It doesn't look like it'll open. Okej. Okay. Skoro tak, to w takim razie będę musiał wrócić tu tą drogą. Tak też bywa, nie? No ta walka nie była taka zła wcale, nie była taka zła. Jakoś poszło, co nie? Pewnie, że jakoś poszło. Tylko że z amunicją do shotguna robi się troszeczkę tak niewesoło, ale jakoś sobie poradzimy z tym. Może. Hmm. No dobra, to tym korytarzem też szybciutko, szybciutko, szybciutko.
I do kuchni. Tak, i teraz trzeba będzie zejść do kuchni. Jednak tam trzeba iść. Szybko, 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 szybko. Come on, come on, come on. Dobra, nie będę tam skręcał, nie będę sobie robił skrótów. Ja wiem, że save room jest na wyciągnięcie ręki, ale on by mnie tam zadźgał. Ja tego nie chcę. Obydwoje tego nie chcemy. Ja to wiem, on tego nie wie, ale ja, ja to wiem. Dobra, wrony niech sobie tutaj wrzeszczą, ja nie będę im przeszkadzał. A my wybieramy się do save roomu. Nie do końca, żeby zasejwować, ponieważ tych... Zaraz. Pamiętam, jest jeden ink ribbon, który zostawiłem głównym... Znaczy w głównym holu, w zasadzie blisko głównego holu. O, i to by nam uratowało dupsko. Dlatego tam właśnie pójdę, tam właśnie się skieruję, bo tych ink ribbonów to mi troszeczkę jednak brakuje. I się okazuje, że no... Muszę... Muszę uważać, bo zasejwuję sobie jeszcze... Ile tam? Trzy, trzy ink ribbony mi zostały? Nie no, teraz jak będę miał sześć, to spoko. To będziemy mieli całkiem... Pff, całkiem komfortową sytuację, jeśli chodzi o sejwowanie. No ale jakby i tak zostały dwa czy trzy, to już wtedy jest strach. Wtedy jest takie, oh damn, zostały mi tylko dwa ink ribbony, to są tylko dwa save'y i w ogóle cuda. No dobra, ale teraz będzie ok, teraz już się tak nie boję. <laughs> Ważny przedmiot. To dopiero coś, żeby trzeba było nabiegać się w grze, żeby dali ci możliwość sejwowania. Kto by pomyślał o takich rozwiązaniach dzisiaj, w dzisiejszych grach? Że, że, że co? Że trzeba... Yy, że trzeba... Gdzie ja cholera lezę? A nie, tutaj jest chyba bezpiecznie, bo tutaj i tak czyściłem z tych tam patafianów, bo musiałem. No, kto by, kto by pomyślał, tak, że co? Że w grze w ogóle trzeba coś zrobić, trzeba znaleźć jakiś przedmiot, żeby można było łaskawie zasejwować? W ogóle herezja, prawda? Dzisiejsze dzieciaki to by były w ogóle w... Nie wiem, nie wiem, jak one by to przeżyły. W dobie autosejwowania, checkpointów co pięć minut dosłownie, do tego jeszcze regenerującego się zdrowia, no właśnie, w ogóle szukać jakiejś rzeczy do leczenia? Zgroza. Ech, gry się zmieniły. Czasy się zmieniły. Wielka szkoda. Widocznie jestem już stary, skoro marudzę na takie rzeczy. Widocznie już jestem z tego pokolenia, które odchodzi w niepamięć. Teraz przychodzi nowe pokolenie, nowe gry, nowe przyzwyczajenia.
Ale to już nie to samo. Dobra, zaryzykuję i mimo wszystko zostawię te leczały tutaj. W końcu jestem na fine. E, a tam muszę się jednak wybrać e, z jak największą ilością wolnego miejsca, bo tam na pewno będzie coś do zebrania. Więc liczę na to, że albo nie, obe nie oberwę po drodze, albo ewentualnie... E, czy ja dobrze idę? Tak, dobrze idę. Albo nie, nie, albo nie oberwę po drodze, albo jeśli nawet oberwę, no to trudno. Po drodze się zbierze jakąś leczałę, a jak nie, to zawsze pozostaje taktyczny odwrót. Czy ja mam jakiś defense item? Mam. Dobra, to muszę pamiętać, żeby go nie używać. I w razie czego, jak mnie coś capnie, dopiero jak będę na jakimś danger czy coś, to wtedy użyć defensive item. I tak powinienem ich używać, a nie tak ciągle, bo ja się zapominam, po prostu na lewym triggerze mam ustawione używanie e, no, tych przedmiotów defensywnych. Muszę się odzwyczaić. Jak zaczynam, jak mnie łapie zombie, to wiadomo, muszę nawalać we wszystkie przyciski, ale muszę pamiętać. Laciu, nie wciskaj lewego triggera. To jest jedyne, co, o czym musisz pamiętać. Dobra, czy ja ich wyminę? Czy jest możliwe, że ja ich tutaj wyminę, że ich tutaj wykiwam? To jest bardzo prawdopodobne, bo to wcale nie jest aż tak wąsko. Okej, we're good. Co prawda nie mam pojęcia. Shit, jeśli on wstanie, to będzie źle. Okej, użyj, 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 użyj. Come on, come on, come on. Nie mam czasu, nie mam czasu. Okej. Okay. <sighs> Jeśli on wstanie, jak ja będę wracał, god damn it, to będzie złe. Ta, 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 ta. Ta, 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 ta. Okej, jesteśmy. I zobaczmy, co my tu mamy. Aha, zombies. Kto by pomyślał? Czerwono. A! Nie! Zaraz! Fuck! Wcisnąłem! Wcisnąłem! Znowu! Jezus Maria, dlaczego jestem głupi? Dobra, o, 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 odstrzelę mu głowę, odstrzelę mu głowę. Wtedy odzyskam, odzyskam sztylet, odzyskam sztylet! Yes! I to jest, i to, i to jest, i to, i to jest strategia. I to jest strategia. I to jest, to jest dobre, okej, okej. Teraz tego drugiego się bije w ten sposób, tylko muszę jeszcze się upewnić, gdzie on jest. Czy on jest tu? Nie, on gdzieś tam idzie sobie. Chyba z tego korytarzyka. Wygląda na to. To pozwolę mu podejść. No, chodź tu, gnoju. Dobrze, że wszystko widzę. Okej, padł, padł. Może teraz, o, w tę stronę, dobrze. No, come on, podnieś się, gnoju. Wiem, że żyjesz.
Mnie nie oszukasz. <laughs> Hehe, okej. Wow! Mówiłem, że będzie... Mówiłem, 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 że tu będą leczały. Zaraz, skąd ten gnój przyszedł? A, bo tu... A, bo tu jest zakręt. A, <laughs> tak to działa. No dobra, to jedno zielone zioło na pewno sobie wezmę. I zmieszam z tym czerwonym, bo tu jakby... No... Yy, nadal zajmuje tylko jedno miejsce, więc jest okej. Dobra. Zobaczmy najpierw ten koniec korytarza, czy tu coś... There's an oriental scroll on the wall, but the picture on it is Western style. To jest pewnie tak, the knob is broken, it doesn't look like it will open. Ciemka. Ha, czyli to są te drzwi do tego pomieszczenia tam, tam, do którego nie wejdę, zresztą nawet nie muszę, bo już tam byłem. Zobaczmy w takim razie te drzwi, fuck, tam jeszcze było coś. Dobra, najpierw zobaczmy drzwi. Jest okej. Jest absolutnie okej. Uuu. Uuu, jak ja cię lubię. Jak ja cię lubię. To pomieszczenie jest świetne, bardzo mi się podoba. Dwie paczuszki amunicji do shotguna. <laughs> Oh, oh, oh yes. O, i jeszcze granat. Uuu, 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 jak mi się to podoba. Uuu, i bateria, którą będzie trzeba użyć prawdopodobnie na windzie tam. Uuu, jak mi się to podoba. Uuu, tam coś jeszcze jest? Nie, to wszystko. The shelf is full of dust-covered props and a deer trophy. Dobra, to już nic nie ma. Spadamy. To, co było przydatne, to zebrałem. Uuu, ale ile tu było przydatnych rzeczy. Uhuhuhu, to mi się podoba. Okej. To teraz idziemy w tę stronę. I czy tu coś jeszcze ciekawego? Klimacik jest w tym korytarzyku. Oj, klimacik jest. You unlocked it. Wait. A, czyli to w tę stronę prowadzi. Ej, no dobra, myślę, że stąd tam zdążę wybiec. No dobra, to w takim razie mogę stąd zabrać zielone ziółko i spokojnie sobie stąd zwiać i nigdy więcej nie wracać. I tak będzie dobrze. Okej, pełen ekwipunek. Mówiłem, żeby nic nie brać, mówiłem. Opłaciło się. Ile ja mam? Dziewięć w pistolecie? Spoko. W sumie po co ja sprawdzę? Znaczy, gdyby tu te Crimson Heady były, to wolę mieć jednak w łapach shotguna, bo <laughs> pistoletem to ja ich nie zatrzymam. Oni nawet na shotguna za bardzo się nie, nie chwieją. Okej. Okay. Good. Nawet się nie zdążyły spostrzec. No, to w tym odcinku całkiem niezły progres poczyniłem.
A skoro o progresie mowa, to gdzie ja będę musiał iść dalej? No tak. Oczywiście. Będę musiał iść. A, tam jeszcze w tym pokoju nie byłem. No tak. No tak. Okej. Mhm. Dobra, to idę w tam, na tamto skrzydło. Zasejwować. Tak będzie najlepiej. Tak będzie absolutnie najlepiej. Muzyka nie jest taka specjalnie optymistycznie <laughs> nastrajająca. Ale co się dziwić. Jestem w posiadłości wypełnionej różnymi rodzajami plugastwa, więc nie dziwię się. No dobra, lecimy do sejwowary. Ink Ribbona już mam zgarniętego, więc będzie ok. A w kolejnym odcinku zdaje się, że będę musiał pójść ee, z baterią, no i z korbką. Już się nie nabiorę, korbka, korbka będzie potrzebna, żeby tamtą wodą e, coś porobić. Ok, jesteśmy prawie na miejscu. Ale w tym odcinku, no, się działo, się działo. Znowu wąż był, tym razem już zabity. Tym razem za bardzo nie dało się go zostawić w spokoju. Znaczy dało się, dało się przynajmniej wyjść z walki i uciec. Zwin- podkulić ogon i... I swie... Wej. A nie, nie mam miejsca i tak, no dobra, trudno. Dało się podkulić ogon i zwiać, ale nadal trzeba go, tym razem trzeba było go zabić, żeby walnął w tę szafę chłopak i żeby dał nam dostęp do tej książki. No dobra, jesteśmy już w tym miejscu, teraz jesteśmy w save roomie. No, pozostaje tylko zasejwować, przegrupować odrobinę to, co mam w kieszeniach. Ech. To też wywalam. Biorę sobie od razu korbkę, bo to będzie mi potrzebne. Przeładuję sobie pistolet. Combine. Combine. Eee... Aha, tak zrobię. To odłożę. Tę amunicję do pistoletu, korbkę nie i Ink Ribbon biorę. Sejwuję. No i co? Po tym wszystkim cośmy zrobili. Trzeba zasejwować, tak jak mówiłem. Używam tuszu. Sejwuję. No i co? Dzięki wielkie za to, że byliście ze mną, że oglądaliście. I co? Do zobaczenia.